Szanowni Państwo, ja bardzo króciutko, jak Państwo wiedzą, nasza obecność tutaj nie jest przypadkowa. Byliśmy konkurentami, jak już zostało wspomniane, dziś jesteśmy sojusznikami. Chcemy, aby w naszej gminie żyło się lepiej. Ale ja pozwolę sobie, znaczy prezentowaliśmy swoje programy, to już Państwo wiecie, pozwolę sobie tylko na krótką refleksję. Drodzy Państwo, nie zazdroszczę Kazimierzowi Tęczarowi, że stanął do drugiej tury. Przyznam szczerze, że z drżeniem myślałam o tym, co się będzie działo w drugiej turze, mając świadomość tego, jaką mamy obecnie władzę w Szczucinie. I nie pomyliłam się. Mamy dwie kampanie wyborcze. Z jednej strony kampania wyborcza, która pokazuje merytoryczne działanie. Pokazuje sposoby realizacji tego działania. Jak Państwo widzą, na dzisiejszym spotkaniu mamy wszystkie szczeble samorządów. Z drugiej strony plucie, bicie, kopanie. Drodzy Państwo, myślę, że my jako mieszkańcy gminy nie powinniśmy na to pozwolić. Apeluję do Państwa, sprzeciwmy się temu kategorycznie. Nie można po prostu w tak bezczelny sposób opluwać drugiego człowieka. Nie możemy sobie na to pozwolić, drodzy Państwo. Dziś alternatywą naszego lepszego życia, tego, że nie będziemy myśleć o tym, że będą za chwileczkę wyciągane nasze jakieś największe sprawy, najtrudniejsze sprawy, że będzie się sięgało do naszych rodzin, do trzeciego pokolenia, to jest dla mnie naprawdę coś absolutnie niedopuszczalnego. Apeluję do Państwa, zróbmy wszystko, żebyśmy mogli lepiej żyć w naszej gminie Szczucin. Życzę panu Kazimierzowi Tęczarowi tego, aby zmienił naszą rzeczywistość, a my jesteśmy z panem. Jesteśmy z tobą, Kaziu.